Konfederacja niejednokrotnie mówiła, że wy chcecie przewrócić ten stolik popisowski, a nie jest tak, że chcecie się do niego po prostu dosiąść?
Panie redaktorze, my chcemy wziąć odpowiedzialność za Polskę, chcemy wziąć odpowiedzialność za rządzenie. Nie da się tego zrobić, nie obejmując władzy, więc jeżeli nie uda nam się objąć tej władzy samodzielnie, będziemy musieli z kimś współrządzić. No ale właśnie między innymi to, co zrobił Sławomir Mentzen, pokazuje, że my jesteśmy w stanie rozmawiać z każdą opcją polityczną. Zależy nam na tym, żeby wprowadzać nasze postulaty, żeby wprowadzać nasze zmiany. Po to była deklaracja tych 8 postulatów, którą Karol Nawrocki podpisał, a Rafał Trzaskowski nie. Dla wyborców Konfederacji to też był bardzo ważny sygnał, ale też taki sygnał, panie redaktorze, że teraz, kiedy Karol Nawrocki wygrał te wybory, my mamy, uważam, moralne prawo do rozliczania Karola Nawrockiego, czy przestrzega tych 8 punktów, które rzeczywiście podpisał u Mentzena w Toruniu. Dla nas, dla wyborców Konfederacji, dla wyborców tej prawej strony sceny politycznej to są bardzo ważne punkty, więc pytanie, czy Karol Nawrocki będzie się z nich wywiązywał, czy słowo jest droższe od pieniędzy, czy Karol Nawrocki jest człowiekiem słownym.